Na terenie gminy Węgierska Górka. Mam tu takie e, opracowane przez naszych e, panów etnografów e, winszowania, powinszowania e, z naszego terenu, tu z Węgierskiej Górki i z Cięciny. Jest to opracowane i posłuchajcie, bo się wam to może przydać dla przyszłych pokoleń. Więc zaczęło, zaczynało się o tak. Rozwij, Matko Boska, rączki Jezusowi, niechże błogosławi temu tu domowi. Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzeni, żebyście byli weseli, jako w niebie anieli. Żeby wam się darzyło w komorze i w oborze. Wszędy daj Boże. Na kołecku, we woreczku, w każdym kątku po dzieciątku, a na piecu troje, na to winsowanie moje. Żebyście w tym roku jeszcze lepiej się mieli. Żebyście to, co sioli, to w spokoju wzięli. Żeby dzieci były jak białe klusecki, a jak janiołki spokojne zonecki. Żeby na ziemniokach cały chleb się spirał, żeby się też w biedzie nikt nie poniewierał, żeby na świecie cicho było i spokojnie, żeby żony z chłopami nie bywały w wojnie, żebyście jak pączki w maśle się płowili, nic się nie kłócili, dobrze jedli i pili, żebyście chodzili w samutki gwiedwiowiak, żeby w karnawale każdy się zabawił, żeby młode pory szybko śluby brały, żeby wam kobietki nigdy nie becały, żeby wam dziewczęta nie były do zwady, żeby nie cyniły chłopom zdrady. Stryk, żeby wam gorzołki nie piją i stryny nie biją, fajki nie kurzył, za innymi nie burzył. Dziewki, żeby się wam powydały, a dużo sałpy nie zabrały. Tak to Boże dej.
Tak to było.
Ale na samym końcu to jeszcze jest takie życzenie. Niechże się wam wiedzie w zdrowiu i radości, pobłogosław Jezu tu zebranych gości.
Amen.
Czyli słuchajcie, moi kochani, co wam jeszcze, co wam jeszcze, no mam tych zbiorów troszeczkę, mam tego aż za dużo. E, z życzenia świąteczne z Beskidu Żywieckiego. Chcecie posłuchać? Pewno. Przeczytać? Tak. Troszeczkę inne. Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, co byście byli zdrowi, weseli, jako w niebie anieli. Co byście mieli wszystkiego dości, jako na tej połaźni całości. Co by się wam rodziło, kopiło, do stodoły dyszlem obróciło. Co byście mieli pełne obory, pełne pudła, co by wam gospodyni u pieca nie schudła. Co by się wam darzyło, zyto jak koryto, pszenica jak rękawica, ziemnioki jak buroki, buroki jak przetoki.
Łowieszek wąsaty, żeby był gospodarz bogaty. Co byście mieli tela wołków, kiela w płocie kołków. Tela łowiecek, kiela w lesie mrowiecek. Co byście mieli świnie jak skrzynie, cielicki jak jedlicki, konie jak gronie. Tak to Boże dej, na szczęście, na zdrowie, tu na ten nowy rok. Co by wam się darzyło, mnożyło cały Boży rok. Co byście w tym roku jeszcze lepiej mieli, to co zarobi, zrobili, tego nie przepili. Co by na świecie było cicho i spokojnie, żony z mężami nie były w wojnie, dziwki co by się wam powydały, wiela sałby nie zabrały, co byście jak pączki w maśle się pławili, nic się nie martwili, dobrze jedli i pili. Co by się na ziarenkach cały chleb spierał i co by się w biedzie nikt nie poniewierał. No i też tu jest zakończenie. Ozwij, Matko Bosko, rączki Jezusowi, niechże błogosławi temu tu domowi. Słuchajcie, nie będę was nudzić, ale co wam jeszcze chciałam po prostu przekazać?